Gdy Patryk jest pochłonięty przez Angeles.
Taki gong.
This one.
Oh my god.
Oh my god, I step on it.
I step on it.
Yeah.
Ja coś ci powiem teraz, numer jeden.
No.
Przypadkiem dałem mu stówę, myślę, że to jest dycha.
No. No właśnie nie wiem, czemu daliśmy sto dolarów.
Bo kur... chciałem dać mu dychę i wyciągnąłem ten... De... Kur... Bilu, tu mam drobne.
Mu dał.
I dałem mu sto dolarów.
No.
I dałem mu i ja mówię tak, spytamy go o graffiti, przysięgam wam na mamę, przysięgam wam. Zapytałem go, gdzie jest graffiti i sto procent byłem, on nie ma pojęcia, gdzie jest graffiti i wiedziałem, że powie, że w tamtą stronę. <laughs> Czekałem do końca, dlatego powiedział, a je, je, je.
Dobra, to jest tam i ruszajmy się z Venice, bo już jest zachód słońca. Tu zmarnowaliśmy w chuj czasu.
No już. Żeśmy odjebali.
Co to jest? Bisex?
G.
Gdzie jest G, jak to B jest jakieś?
D.
To jest Z połączone, no.
Z. I. N.
Aha. Zaliczone. Już, już, kurwa, już, bo będzie tak z tymi taczkami do kurwa, jak sprayowali.
Infinity Love.
Normalnie.
Słuchajcie widzowie, pożyczyliśmy od graficiarza, który robił tutaj graffiti za dziesięć dolków, no nie chcę być w filmie, spray, więc idziemy teraz zrobić spray na jednej ze ścian i lecimy dalej, nie?